Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, tak postanowiliśmy pewien materiał zrobić w kontekście bieżących i świeżych informacji dotyczących rozmów między prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem a prezydentem Ukrainy, czyli prezydentem Zełenskim. Świeże takie informacje są, że generalnie pan Zełenski został wyproszony z Białego Domu, a to chodzi w kontekście polityki amerykańskiej, czyli że nie ma niczego bezinteresownego, czyli właśnie tutaj widzimy, że Stany Zjednoczone podchodzą do polityki w sposób biznesowy. Zawsze tak podchodziły jako poważne państwo. Już mówiliśmy na przykład, jeżeli chodzi o pomoc innym państwom, to już w historii na przykład Wielka Brytania do tej pory jeszcze spłacała przecież swoje zobowiązania względem Stanów Zjednoczonych z okresów I wojny światowej, czyli widzimy, że nie jest to nic jakiegoś nadzwyczajnego, jest to realna polityka. A mówimy to dlatego, że jak obserwujemy politykę państwa polskiego, to jest ona oderwana od rzeczywistości, czyli tracimy olbrzymie sumy pieniędzy, wysyłamy, rozbrajamy naszą armię, wysyłamy sprzęt na wschód i robimy to bezinteresownie, w ogóle nie zastanawiając się nad tym, czy powinniśmy mieć jakieś z tego korzyści. Tak jak mówię, poważne państwo korzysta z tego, a zwrócę uwagę właśnie, tak jak już kiedyś mówiliśmy, Ukraina jest chociażby państwem, które ma jedne z największych złóż chociażby węglowodorów, bo ma olbrzymie złoża ropy naftowej, również olbrzymie ilości gazu. Fakt faktem, że spora część tych złóż, jeżeli chodzi o gaz ziemny, obecnie znajduje się pod kontrolą rosyjską, bądź jest zagrożona, jeżeli by chciało się tam przeprowadzać jakieś inwestycje, jest zagrożone to ze względu na bliskość działań wojennych. Ale zwrócę uwagę, że również jeżeli chodzi o bliskość naszej granicy, czyli tutaj okolice Lwowa, dawne nasze Kresy, również znajdują się olbrzymie złoża chociażby gazu. I tutaj znalazłem informację O pewnym złożu, które się nazywa Oleska. I jak szacunki, jeżeli szacuje się wielkość tego złoża, to jest od 800 miliardów do 1500 miliardów metrów sześciennych. I drodzy Państwo, jeżeli nasze społeczeństwo jest obciążone takimi olbrzymimi obciążeniami z tytułu właśnie transferów na wschód, to ja zadam pytanie, dlaczego jeżeli poważne państwo jak Stany Zjednoczone swoją pomoc uzależniają od jakichś korzyści wzajemności po prostu, tak? My dajemy wam sprzęt, my transferujemy wam pomoc w postaci finansowej, to my oczekujemy na przykład, nie wiem, koncesji na eksploatację, tak jak tu w przypadku Stanów Zjednoczonych, minerałów związanych właśnie z pierwiastkami ziem rzadkich, które są niezbędne w nowych technologiach. A my dlaczego na przykład byśmy nie chcieli na przykład koncesji w przypadku właśnie takich złóż gazu, które znajdują się za naszą wschodnią granicą? No, trzeba wziąć pod uwagę, że bylibyśmy w jakiś sposób niezależni. No i oczywiście w takim wypadku taka umowa powinna być na zasadzie bilateralnej między stroną polską a stroną ukraińską, a nie między Unią Europejską a Ukrainą, gdzie jak wiadomo, jeżeli tutaj w kontekście Unii Europejskiej, to wiemy, że korzyści by czerpali i Francuzi, i Niemcy, którzy tak naprawdę no, nie ponieśli takich obciążeń jak Polska. No, to poddaję pod dyskusję.
Tutaj sobie przeliczyłem na bieżąco te dane. Gdyby przyjąć, że w tym złożu gazu łupkowego przy naszej granicy, czyli na naszych kresach Małopolsce Wschodniej, którą Kazimierz Wielki odziedziczył i włączył do pierwszej Rzeczpospolitej, to przyjmując zużycie gazu roczne w Polsce wynoszące 20 miliardów metrów sześciennych, to gdyby tam było co najmniej albo przynajmniej 800 miliardów metrów sześciennych, to mielibyśmy zapewnione 100% zapotrzebowanie na gaz na 40 lat. A przecież mamy różne inne źródła, mamy Baltic Pipe, mamy port, gazoport, z którego czerpiemy, mamy własne wydobycie na Bałtyku i na terenie Polski, zresztą w Polsce też są złoża gazu, także gdybyśmy połączyli na przykład to wydobycie z tym, które mamy z różnych innych źródeł, to można by powiedzieć, że zabezpieczenie na tego typu węglowodór mielibyśmy na przynajmniej 60-70 lat do przodu i nie musielibyśmy się martwić jakimiś problemami w tym zakresie. I to pokazuje, jak nasze interesy narodowe są przehandlowywane za garść paciorków przez reżimy warszawskie, czy to reżim tegoż obecnego premiera, który nazywam reżimem tuskistowskim, a inni nazywają to reżimem 13 grudnia, czy też poprzedni reżim kaczystowski, czy jak to nazywają, Zjednoczonej Prawicy, oni wszyscy robią to samo. Oczywiście ich koalicjanci ówcześni i obecni postępują tak samo. Oddali majątek państwa, przyjmuje się, że to jest około 5-6% PKB za darmo. Za te 5-6% PKB, przyjmując, że mamy 822 miliardów PKB, ile można byłoby na przykład wyprodukować sprzętu wojskowego w Polsce? A oni go nie tylko nie wyprodukowali, to jeszcze go oddali, doprowadzając do sytuacji, że gdyby doszło do jakiegoś bezpośredniego konfliktu z którymkolwiek z sąsiadów, a zwłaszcza z tym ukraińskim, bo ten jest w tej chwili najbardziej niebezpieczny, to będziemy w sytuacji, jaką opisał w swojej fraszce książę biskup warmiński Ignacy Krasicki, kiedy to wilki złapały tłustego zająca w lesie, a zając, który myśląc w sposób jakiś nieracjonalny, czyli nie posługując się tą logiką, którą posługują się wszystkie kraje poza Republiką Grubokreskową, a właściwie reżimy Republiki Grubokreskowej rezydujące w Warszawie, zając pyta wilki, jakim prawem chcą go zjeść, a wilki na to: małyś, słabyś i sam w lesie zjedli niezabawem. I jesteśmy właśnie w takiej sytuacji postawieni przez tych, którzy tutaj nieodmiennie cały czas nam niemiłościwie panują praktycznie od 1997 roku z chwilową przerwą na rządy SLD w latach 2001-2005.
Ja tak jeszcze tylko na podsumowanie powiem w ten sposób, że ktoś, kto się nie szanuje sam, nie jest szanowany przez innych. I tak samo w sferze polityki międzynarodowej również tak jest. Zwrócę uwagę chociażby na to, w jaki sposób Polska jest traktowana, która sama się nie szanuje, czyli właśnie tak jak tutaj mówi, nie dba o własne interesy, to sąsiedzi, jak również bardziej liczące się państwa, widząc to, po prostu nie szanuje Polski. I widzimy to chociażby właśnie w trakcie różnego rodzaju rozmów na temat przyszłości Ukrainy, czy to obecnie, czy w przeszłości, tak jakby chociaż na przykład były rozmowy mińskie, tak, gdzie Polska chociaż no, jest bezpośrednio związana z tematem, tak, nigdy nie uczestniczyła. Również obecnie, gdzie jesteśmy no, najbardziej obciążeni całą tą sytuacją, jak tutaj Stanisław przedstawił, jakie olbrzymie ilości przetransferowaliśmy na wschód, a w zamian za to nawet nie mamy głosu w dyskusji na temat naszej przyszłości, jak również przyszłości tego regionu, czyli tutaj Europy Środkowo-Wschodniej, drodzy Państwo.
No i dlatego w związku z kampanią wyborczą i wyborami, których pierwsza tura została zaplanowana na maj, zalecamy rozważne podejście 18 maja, komu ten głos udzielić, bo na tych, którzy nam zgotowali taką sytuację, jak ją tutaj w tej chwili opisaliśmy, a niewątpliwie taką ona jest, niewątpliwie głosować nie wolno. Ani na tych, którzy popierają takich kandydatów, ani na tych kandydatów, którzy są popierani przez tego typu środowiska polityczne, które wprost wychynęły z okrągłego stołu i się tutaj panoszą jak na swoim.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Zachęcamy do naszych następnych materiałów. Również zachęcamy do kontaktu.
W szczególności do kontaktów zapraszamy. Do widzenia.
Dziękujemy.